Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj ja będę gotować kurczak z podudziec, podudziec z kurczak na multi cooker. Tutaj mam umyty 15 sztuk podudziec. Do tego danie jest bardzo prosto. Wymaga tylko dużo czosnek. Tutaj mamy jedno taki duży główka czosnek odbierany. Tu jest troszeczkę czysty woda. Najpierw ten czosnek trzeba pokroić na bardzo drobny. Ten pokrojony czosnek od razu dodajemy do tego woda. A teraz ten czosnek ma być pomoczyć w wodzie 10 minut. Pomoczyć. Teraz ten podudziec musi być pokroić trochę. Tutaj, jeżeli tu jest za długi, to można usunąć ten końcówka usuniemy. I teraz od tak jednej strony tak czy pokroić, czy nożyczki kuchenne, o, tak obcinać. Na taki wygląda. I łatwiej przyprawić, o. Teraz tego podudziec już jest pokrojony. I tę woda od czosnek nalejemy do tego podudziec. Jedno łyżki piwko. Ja zawsze dodaję do mięso, piwko dodaję. I teraz jeden taki mały łyżeczki sól i jeden łyżeczki biały pieprz i sos sojowy jasny, jeden taki łyżki. I teraz mieszać, ma być moczyć co najmniej 20 minut. I teraz przygotuję ten multi cooker. Pryskamy tutaj na dole trochę olej, żeby nie kleić. I tak po kolejne tego kurczaczek układać. To jest pokrojone misy na dół, na dole. O, i teraz włożymy to multi cooker, ustawimy 180 stopni, 20 minut.
Teraz już minęło 20 minut, to wtedy ten czosnek, ten sos, co zostało troszeczkę ten sos, ja dodawałam do tego czosnek. I teraz, jeżeli w domu macie tego sos sojowy ostrowego, możecie dodać jeden łyżki do tego sos, do tego czosnek. Jak nie ma, to po prostu wystarczy jeden łyżki sos sojowy jasny dodać. I teraz mieszać. I trzeba wyciągać tego kurczaczek. O, taki żółty, taki złoty teraz kolor zrobił. Muszę wrócić do drugiej strony. Teraz tego podudziec, wszystko jest podwrócone do drugiej strony. I tak, każdy podudziec dodajemy jeden łyżki ten czosnek na górze. O. Ja tutaj ten kurczaczek jest duży akurat. Tego kurczaczek, tego podudziec jest dużo sztuk. A mi ten multicooker jest malutki jest. O, i teraz jeszcze też 180 stopni, jeszcze na 10 minut. Ostatnie 10 minut. O, już minęło 10 minut, już wyciągałam. Podudziec z kurczak już gotowy. Właśnie tak wygląda. Jeżeli chcecie bardziej bogaty smak, możecie na końcu dodać trochę tę przyprawy, tutaj przyprawy do frytnik i ziemniak. O, coś takiego, o, przyprawy mielone. O, i wtedy będzie taki bardziej bogaty smak. I ten danie ja nie dawałam dużo sól, także bardzo słone nie jest. Najlepsze dodać tego przyprawy do frytniki, do frytek i ziemniaki. Wtedy będzie bardziej smaczniejszy. Jeżeli lubicie moje przepisy, możecie spróbować i łapki do góry i spróbujcie, reagujcie. Mam nadzieję, że smaczny będzie.